Proszę powiedzieć, skąd wziął się pomysł na taki fajny spektakl?
Nasze przedszkole uczestniczyło w przecudnym spektaklu w reżyserii Ewuni Król Lew. Byliśmy tutaj na scenie i widziałam entuzjazm naszych dzieci z niepełnosprawnością z naszego przedszkola 24 z oddziałami integracyjnymi i specjalnymi. I po przyjeździe do przedszkola dzieci mówią, że one by chciały też wystąpić na scenie. Więc poprosiłam, a znamy się z Ewunią ponad 40 lat, jak to dwie Ewy, silne kobiety. Poprosiłam tak z całego serca, żebyśmy spróbowały w takim trudnym projekcie edukacyjnym znaleźć miejsce dla tych dzieci z niepełnosprawnością. I udało się.
Czy to zadanie okazało się trudne, czy wręcz przeciwnie?
No, patrząc na wszystkie nasze próby, to było trudne zadanie. Trudne zadanie, bo dla dzieci to było niesamowite wyzwanie. Scena duża, dużo różnych bodźców tutaj. To nie są te same bodźce, co w małej sali w przedszkolu czy w domu. Ale no, powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem i szacun dla Ewuni i dla naszych dzieci, i przede wszystkim też dla rodziców, którzy wytrzymali i co tydzień przywozili tutaj dzieci na próby i uczestniczyli w tych próbach.
Dlaczego nie czerwony kapturek?
To jest taka ciekawa historia. Przyniosłam scenariusz na pierwsze spotkanie z dziećmi i powiedziałam, słuchajcie, pokażemy czerwonego kapturka. Nie, my nie lubimy kapturka, wilk jest zły, a poza tym to jest taka słaba bajka. Więc ja pytam, no dobrze dzieci, a jaką chciałybyście zagrać tutaj bajkę, ewentualnie baś? Nie bardzo mogły się zdecydować. Ja mówię, to spróbujmy inaczej. I zaczęłam każde dziecko po kolei pytać, jaką postać chciałabyś zagrać. I się zaczął koncert życzeń. W efekcie chcę zagrać astronautkę, a ja chcę zagrać syrenkę, a ja dyrektorkę przedszkola, a ja sprzątaczkę, a to ja chcę być księżniczką, Spidermanem, Batmanem. I summa summarum wyszło, że musiałam napisać całkiem nowy scenariusz, bo żadni bohaterowie nie znaleźliby się w jakiejś znanej tutaj produkcji baśniowej lub też właśnie w jakiejś bajce.
Ale różdżka wcale nie jest potrzebna, żeby spełniać marzenia.
Tak, pomyślałam sobie, że ta historia zaginionej różdżki musi mieć jakieś przesłanie. No, zawsze te spektakle z takim przesłaniem wymyślam. Chodziło mi o to, żeby pokazać tym dzieciom, że niepotrzebny nam jest magiczny przedmiot, abyśmy spełniali swoje życzenia, abyśmy czarowali. Wystarczy tylko odrobina uśmiechu, wyobraźni i zrobienia wszystko, abyśmy spełnili swoje marzenia. I te dzieci właśnie dzisiaj spełniły marzenie swoje, bo dzieci na próbach mi mówiły, pani co, ja tak zawsze marzyłam, żeby być astronautką i udało się, jestem.
Musicie ściągnąć tutaj diabolinę i czarownicę. Wystarczy, że będziecie pięknie tańczyć, a one na pewno się tu zjawią.
Jak się pani podobało?
Strasznie mi się podobało, ale to były takie emocje, że nie jestem w stanie w ogóle, cała się od środka trzęsę. Głównie jeśli chodzi o syna, bo moje dziecko jest niedosłyszące i dla mnie to było, jak on sobie poradzi, jak w ogóle wyjdzie, powie, a tu się okazało, że wszystko się udało. I o córkę się nie bałam, bo córka to jest dusza artysty, więc ona sobie na pewno da radę, no i dała radę. Pięknie było. W ogóle wszystkie te dzieci, które tutaj, które znam z przedszkola, zwłaszcza te dzieci z oddziałów specjalnych, to jest po prostu niesamowite, co oni zrobili.
Kogo grał syn, a kogo córka?
Córka grała astronautkę i śpiewała na końcu, a syn grał mechanika.
To ten, co naprawiał rakietę.
<laughs> Dokładnie tak.
Trudno było synowi nauczyć się tekstu, wystąpić na scenie.
Trudno mu było, bo on w ogóle jest osobą, która nie wierzy w siebie i zawsze jest nastawiony na nie, ale te próby, mam wrażenie, że tutaj mu strasznie pomogły, że tych dzieci było więcej i tutaj raz mu się udało, potem w domu zaczął powtarzać i
Nie trzeba mieć różdżki, żeby spełniać marzenia.
no dokładnie tak.
Ach, jak fajnie być motylem, mówię wam, mówię wam, choć na moment, choć na chwilę, lecieć tu, polatać tam, lekceważyć pragnień płoty, kwiatek tu i kwiatek I nic więcej do roboty, mówię wam, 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 mówię wam.